Cześć kochani, jest to czytanie na sierpień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy, co u Was się szykuje. Na razie wielkie arkana. No moi drodzy, dosyć poważny jest ten pierwszy, w zasadzie pierwsze dwa tygodnie sierpnia. W pierwszym tygodniu mamy śmierć i pustelnika. Przechodzicie przez jakąś rewolucję, przechodzicie przez jakąś zmianę, która jest zmianą długotrwałą, jest zmianą naturalną. Potrzebujecie również odosobnienia, nie chcecie za bardzo przebywać z innymi ludźmi i macie takie poczucie, że ta zmiana przejdzie łatwiej, będzie łatwiej się Wam pogodzić z tym wszystkim, co się dzieje wokół, w momencie, kiedy będziecie przechodzić przez to sami. Śmierć przede wszystkim jest zmianą długotrwałą, ale jest też właśnie zmianą naturalną, jest czymś, co musi nastąpić, jest jakąś naturalną koleją rzeczy, która po prostu musiała zaistnieć w waszym życiu. Doskonale wiedzieliście, że, że ta zmiana nadchodzi, że to musi się stać i w pewnym sensie jesteście pogodzeni z tym, ale potrzebujecie właśnie momentu tylko i wyłącznie dla siebie, żeby przemyśleć to wszystko, żeby przeżyć to i żeby zastanowić się, w jaki sposób postąpić z tą zmianą, w jaki sposób ją wykorzystać, w jaki sposób przetransformować to swoje życie w chwili obecnej. Ta naturalność zmiany, którą niesie śmierć, mówi również o tym, że może ona przejść albo nastąpić w pewien sposób niezauważenie. Możecie przebudzić się dopiero w jakimś końcowym etapie tej zmiany. Możecie również nie zauważyć, że po prostu już jesteście w środku tej zmiany, w środku tej transformacji. Ta naturalność i ta powolność tej zmiany sprawia, że nasza czujność jest troszeczkę wyciszona, nie, nie działa tak, jak działałaby w przypadku na przykład wieży, która mówi o bardzo nagłej zmianie. Śmierć jest bardzo taka zakamuflowana w pewnym sensie i budzimy się dopiero wtedy, kiedy najczęściej budzimy się dopiero wtedy, kiedy ta zmiana staje się faktycznie w pewien sposób drastyczna. Tak więc będziecie podchodzić do tego wszystkiego w bardzo spokojny, w bardzo mądry, dojrzały sposób do tej zmiany, o czym mówi pustelnik, dwie karty wielkich arkan. Pustelnik mówi również o tym, że To wszystko, co będzie się działo, będzie się działo w bardzo taki spokojny właśnie i dojrzały sposób. Będziecie wiedzieli, w jaki sposób podejść do tej transformacji. Ale jest to ewidentnie coś bardzo dużego, jest to coś bardzo istotnego w waszym życiu, dlatego że mamy dwa wiel- dwie wielkie arkana w, w pierwszym tygodniu. W drugim tygodniu również jest przeniesienie tej energii zakończenia czegoś, o czym mówi dziesiątka buław. Dziesiątka buław właśnie mówi o zakończeniu jakiegoś etapu, który już um, trwa, trwał od bardzo długiego czasu. Bardzo długo zmagaliście się z jakimś problemem, z jakąś sytuacją i w drugim tygodniu sierpnia ona ostatecznie się kończy. Następuje również zmiana e, kierunku działania, zmiana kierunku myślenia, o czym mówi e, karta Koła Fortuny. Wasze życie zmienia się najlepsze, na lepsze. Wasze zmi- życie zmienia się mm, diametralnie. Coś się kończy, zamykacie za sobą już jakiś etap, z którym właśnie, tak jak powiedziałam, zmagaliście się od dłuższego czasu i przechodzicie w energię Koła Fortuny, który mówi o tym, że przychodzą do nas sytuacje, przychodzą do nas osoby bardzo pozytywne, bardzo dobrze wpływające na nasze życie, na naszą rzeczywistość i wykorzystujecie te szanse. Karta Koła Fortuny mówi o tym, że trzeba się rozglądać, trzeba korzystać z tych wszystkich um, sytuacji, z tych wszystkich okazji, które się pojawiają na naszej drodze, dlatego że dzięki nim będziemy w stanie poruszyć to koło fortuny, odwrócić nasz los, który do tej pory być może dla niektórych z Was był trudny. Te sytuacje, z którymi się zmagaliście, były naprawdę ciężkie. Tak więc korzystajcie z tego wszystkiego, co do Was przychodzi, po to, żeby móc wyjść na prostą, żeby móc korzystać z tych sytuacji, z tych dobrych rzeczy, które wokół Was się już zaczynają dziać powoli. W trzecim tygodniu przechodzicie w dosyć mm, stabilną energię, energię Króla Mieczy, która przede wszystkim mówi o tym, że będziecie bardzo dobrze radzić sobie ze sprawami formalnymi, będziecie dobrze sobie radzić ze wszystkim tym, co wymaga racjonalnego, chłodnego podejścia do spraw. Tak więc rozwiązywanie właśnie wszystkich spraw urzędowych, spraw formalnych będzie Wam szło naprawdę bardzo dobrze i świetnie będziecie sobie pod, świetnie będziecie podchodzić do wszystkich wyzwań w tym zakresie. Również energia rycerza pucharów mówi o tym, że będziecie wchodzić w jakiś projekt, będziecie wchodzić w jakąś, w jakiś nowy pomysł, jakąś nową energię, która będzie pozwalała Wam się rozwinąć emocjonalnie. Jest to coś, co będzie dla Was naprawdę atrakcyjne. Zaczniecie myśleć nad jakimś pomysłem, który jest naprawdę bliski Waszemu sercu. Będziecie chcieli za tym podążyć, jest to jakieś takie romantyczne pragnienie. Może to być oczywiście pragnienie związane z, ze sprawami zawodowymi, czyli jakieś wasze marzenie, jakieś pragnienie z przeszłości, które trudno było Wam zrealizować, dlatego że coś Was do tej pory blokowało. Będziecie chcieli zacząć realizować i będziecie chcieli wejść na ścieżkę właśnie formalną w związku z, z tymi pragnieniami, jakimiś waszymi pomysłami, które naprawdę zawsze chcieliście zrealizować. Może to też być sprawa związana z waszymi związkami. I tutaj też pojawiają się takie fale romantyzmu, fale mm, większej wrażliwości emocjonalnej. I w, jeżeli mówimy o związkach, to te dwie karty mówią o tym, że być może niektórzy z Was będą chcieli wejść na jakąś bardziej formalną ścieżkę i będą chcieli sformalizować związek, będą myśleli o tym, jaki może być ten kolejny etap relacji. Tak więc takie rzeczy mogą Wam być, mogą Wam się pojawiać w głowie w tym trzecim tygodniu sierpnia. W ostatnim tygodniu energia bardzo ziemska, bardzo przyjemna, bardzo pozytywna. Wychodzicie już z tego impasu zupełnie, który mogliśmy widzieć w pierwszych dwóch tygodniach sierpnia i pojawia się energia Asa Monet oraz Królowej Monet, czyli świetnie sobie poradzicie z podjęciem jakiejś inicjatywy, z podjęciem jakiegoś nowego działania. Być może właśnie ta okazja, która się pojawiła w drugim tygodniu sierpnia, zostanie przez Was podjęta, zostanie wykorzystana i dzięki temu przechodzicie w energię Królowej Monet, czyli w energię osoby, która bardzo dobrze zarządza swoimi finansami, bardzo dobrze się czuje w energii materialnej, potrafi nią zarządzać, potrafi bardzo dobrze kierować się swoimi działaniami. Jest również zadowolona z tego, co do tej pory osiągnęła, wie, w jaki sposób zaplanować swoją przyszłość. Generalnie bardzo doświadczona, bardzo przyjazna taka energia, która pozwala nam się rozwijać i pozwala nam kontynuować ten pomysł, który, który pojawia się w Asie Monet. Tak, generalnie As Monet jest to, jest to jakaś oferta, jest to jakiś pomysł, który przychodzi z zewnątrz. Jeżeli, szczególnie w, w połączeniu z tym kołem fortuny z drugiego tygodnia, mówi o tym, że coś się pojawi na waszej drodze, co nie jest zależne od was, ale ważne jest to, żeby wykorzystać tą szansę. Ktoś będzie wam proponował coś bardzo pozytywnego, będzie wam proponował jakąś bardzo, bardzo intratną ofertę.
i powinniście się jej podjąć, dlatego że dzięki niej będziecie w stanie wejść w energię właśnie tej królowej monet i będziecie w stanie kontynuować tą całą, to całe przedsięwzięcie i będziecie w stanie się wzbogacić. Tak więc, moi drodzy, jest to bardzo mocny miesiąc. Szczególnie ten pierwszy tydzień, tak podsumowując, mówi o tym, że będziecie przechodzić jakąś transformację, będziecie potrzebowali czasu dla siebie, żeby przejść przez to płynnie. W drugim tygodniu kończycie ewidentnie już jakiś ten etap, kończycie coś, co was męczyło i wchodzicie w energię koła fortuny. Poszukujecie nowych okazji, nowych sytuacji, nowych ludzi, nowych możliwości rozwoju i te możliwości będą Wam dane, będą do Was przychodziły, tak więc rozglądajcie się wokół siebie, korzystajcie z tego, co do Was przychodzi i wykorzystujcie to wszystko pozytywne i dobre, co się pojawia na Waszej drodze. W trzecim tygodniu załatwiacie jakieś sprawy formalne. Mogą to być właśnie sprawy formalne związane z jakimiś pomysłami, z jakimiś sprawami, mm, które były w Waszej głowie, które są w pewien sposób sentymentalne dla Was i chcecie w tym momencie je sformalizować. Jeżeli macie jakiekolwiek zaległe sprawy urzędowe, które chcielibyście dokończyć, to właśnie w tym trzecim tygodniu sierpnia bardzo dobrze będzie Wam wszystko szło i warto jest się na tym skupić. Natomiast w ostatnim tygodniu sierpnia nadejdzie jakaś bardzo dobra oferta, jakaś bardzo dobra informacja, która pozwoli Wam rozwijać się finansowo i pod względem zawodowym. Tak więc korzystajcie z tej okazji, nie zapominajcie właśnie o tych wszystkich bardzo dobrych mm, szansach, które do Was przychodzą w drugim tygodniu sierpnia. No i w ostatnim tygodniu sierpnia rozwijajcie tą okazję, która się pojawia w Waszym życiu, dlatego że naprawdę bardzo dobrze wyjdziecie na tym finansowo. Serdecznie Was pozdrawiam, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.